Nadeszła wreszcie chwila stanowcza, chwila, co wynagrodzić miała Kolumbowi tyloletnie zawody i cierpienia. Ojciec Juan Perez szepnął na ucho Luisowi, że radość admirała podobna być musi do błogiego uczucia chrześcijanina, co z padołu ziemskich cierpień wchodzi w krainę wiecznego życia, którego nie zna, a jednak dostąpić się spodziewa. Podniesiono kotwicę i okręt Santa Maria płynąć zaczął w kierunku wiatru, za nim Pinta i Nina. Pierwsze promienie wschodzącego słońca oświeciły rozpięte żagle trzech statków, w ślad których mnóstwo czółen puściło się aż do Saltes. Stamtąd już okręty ruszyły bez przeszkody na niezmierzony Ocean Atlantycki, jakby trzy ciała ożywione, pchnięte ręką przeznaczenia ku tajemniczemu celowi, którego ani przewidzieć, ani uniknąć, ani przyspieszyć nie zdołają. Siostry i bracia, bardzo serdecznie Was witam na tym naszym kolejnym spotkaniu modlitewnym. Na początku przeczytaliśmy fragment książki o Krzysztofie Kolumbie autorstwa Jamesa Fenimore Coopera. 2 sierpnia 1492 roku Kolumb wraz z załogą na trzech statkach odbija od brzegu i kieruje się ku nowemu światu. Podobne wydarzenie, tylko że na płaszczyźnie duchowej, miało miejsce także w życiu Juana de Yepes, ojca Jana od świętego Macieja. Przychodzi taki dzień kluczowy, kiedy ma wypłynąć na szerokie wody kontemplacji, modlitwy w kierunku nowego świata, innego świata, świata nadprzyrodzonego, boskiego. Nadchodzi dzień, który zadecyduje o całym jego życiu. Po wyświęceniu na kapłana Jan powraca do Medina del Campo, do swojego klasztoru karmelitów, tam gdzie wstąpił do zakonu. Powraca, aby odprawić mszę świętą prymicyjną.
W tej mszy świętej uczestniczy także jego matka Katalina, brat Franciszek wraz z żoną. Jest to dla tej ubogiej, szlachetnej rodziny dzień wielkiego szczęścia i wielkiej radości. Ale w tym samym czasie w Medina del Campo przebywa także Teresa od Jezusa z Avila. Przybyła tutaj, aby założyć drugą fundację po pierwszej, która już swoją działalność rozpoczęła w jej rodzinnym mieście, w Avila, a teraz ma powstać drugi klasztor żeński karmelitanek żyjących według pierwotnej reguły. I to miejsce znajduje się w Medina del Campo. Przy okazji szuka także zakonników. Czy nie znajdzie się jakiś kandydat do tego, aby i w gałęzi męskiej ktoś odważył się na to, by rozpocząć podobny styl życia według tej pierwotnej reguły surowej, mnichów, właściwie pustelników, niegdyś spod góry Karmel, czy dzisiaj także nie znajdzie kandydata do takiego stylu życia? I okazuje się, że jest taki. Ojciec Antoni Heredia. Jest to przełożony klasztoru w Medina del Campo. Jest już nieco w podeszłym wieku, dobrze wykształcony, z dużą kulturą osobistą. Teresa bardzo cieszy się z niego, ale równocześnie zachowuje pewien dystans. Obawia się, czy rzeczywiście ten zakonnik, już tak wieloletnio trwały w tym stylu życia, czy będzie w stanie zmienić i podjąć styl o wiele bardziej radykalny. Szuka kogoś innego, młodszego, który byłby bardziej otwarty na ten nowy styl życia. I tak oto pewnego dnia w Medina del Campo spotyka Jana, Juana de Yepes, ojca Jana od świętego Macieja. Jan ma wówczas 26 lat, Teresa jest dwukrotnie od niego starsza. Dwaj przyszli święci odbywają pierwszą rozmowę, która ma kluczowe znaczenie dla życia ich obojga, ale nie tylko, dla całego zakonu, a właściwie dla całego Kościoła. Można powiedzieć nawet kluczowe znaczenie dla historii ludzkości.
Teresa już wcześniej dowiedziała się o Janie, słyszała o nim, o jego niezwykłym stylu życia w Salamance podczas studiów. I podczas rozmowy ma przeświadczenie, że to jest właśnie ten człowiek. Od razu odkrywa tą wielkość duchową Jana. Jan wywiera na niej ogromne wrażenie, chociaż jest tak młody. Jan zwierza się jej ze swojego pragnienia opuszczenia karmelitów i wstąpienia do kartuzów. I w związku z tym Teresa przedstawia mu inny plan. Prosi, żeby jeszcze zaczekał. Prosi, żeby nie opuszczał tego zakonu, ale chociaż na razie sama nie może mu wiele oferować, to prosi, żeby jednak w tym zakonie podjął taki styl życia według tej pierwotnej reguły mnichów z góry Karmel, a ona w międzyczasie, kiedy Jan zakończy studia, a było jeszcze rok do ukończenia tych studiów, ona zatroszczy się o miejsce i o to, aby rzeczywiście to mogło się zrealizować. Ojciec Jan zgadza się, ale pod warunkiem, żeby nie musiał zbyt długo czekać, bo już jest właściwie sercem już ukierunkowany w stronę kartuzów. No, myśli oczywiście o tym roku, kiedy jeszcze będzie studiował teologię w Salamance. A zatem ta pierwsza rozmowa, to spotkanie między Teresą a Janem ma taką pozytywną konkluzję. Jan czeka, a Teresa wie, że musi natychmiast przystąpić do działania. Trzeba znaleźć jakiś dom dla obu zakonników, dla ojca Antoniego i dla Jana. Potem, niedługo potem powie do swoich sióstr: mam jednego zakonnika i pół. Tym kompletnym zakonnikiem był Jan, a tym drugim był ojciec Antoni, chociaż o wiele starszy od Jana, nawet przełożony w jakimś stopniu Jana. Ale Teresa od razu poznała się na Janie. Tylko on może być tym, który podejmie się tej reformy gałęzi męskiej pustelników spod góry Eliasza. W przeciągu roku, kiedy Jan studiuje w Salamance, Teresa znajduje miejsce. Tam, gdzie będą mogli zamieszkać i ojciec Antoni, i ojciec Jan.
Pewien bogaty człowiek, Don Rafael, ofiaruje Teresie mały domek na niezwykłym odludziu. W ogóle dojechać tam to trzeba było naprawdę dużego szczęścia, bo właściwie droga nie wiadomo jak prowadziła, gubiła się. Głęboka prowincja kastylijska, maleńka wioseczka, gdzie żyło 20 osób, a nazywała się ta wioska Duruelo. Właśnie tam, w tej wiosce jest ten dom, a właściwie to są ruiny, to jest jakiś dawny magazyn. Jak Teresa przybywa na to miejsce, to jest w ogóle przerażona, że w tym miejscu nie da się zamieszkać. Ale z drugiej strony ogarnia ją taki jakiś pokój i jest przekonana dosyć szybko, że to jest właśnie to miejsce, tak jak kiedyś Jezus wybrał sobie stajnię w Betlejem, a właściwie poza Betlejem, gdzieś tam na odludziu, tak dzisiaj Bóg wybrał Duruelo, by tam rozpoczęła się nowa forma życia pustelniczego. Kiedy Jan i Antoni przybywają do tej miejscowości, do tej wioski, oni są zachwyceni. Nareszcie pustelnia, prawdziwa pustelnia. Nareszcie miejsce, gdzie jest daleko od wiru świata i to Duruelo stanie się wkrótce dla nich taką bramą do nieba, do innego świata. Po tej pierwszej wizycie ojciec Antoni wraca jeszcze do Medina del Campo, aby zakończyć swój przeorat w klasztorze. Natomiast Jan udaje się z Teresą do Valladolid i uczy się nowych zasad życia zakonnego i pustelniczego. Niejako u boku Teresy przez jakiś czas odbywa taki swój drugi nowicjat. Potem końcem września 1568 roku wraca do Duruelo. Towarzyszy mu też w tej podróży pewien murarz, który pragnie zostać bratem zakonnym. I kiedy przybywają na to miejsce, od razu zabierają się do pracy, żeby jeszcze przed zimą wyremontować ten dom, czy ruiny tego domu, aby uczynić to miejsce możliwym do zamieszkania i przeżycia zbliżającej się już zimy.
W Duruelo Jan przywdziewa też nowy habit z grubego płótna ze zgrzebnej wełny. Zdejmuje sandały, fizycznie zdejmuje sandały i zaczyna chodzić boso. Wkrótce dołącza do niego ojciec Antoni z Medina del Campo i tak oto rozpoczyna się nowy etap w historii zakonu i w historii Kościoła. Nie w jakimś centrum, nie w Rzymie, nie w Madrycie, nie w Toledo, lecz na końcu świata, w zapomnianym maleńkim Duruelo. Bóg ma jakieś swoje plany, Bóg ma swoje drogi. 28 listopada tego samego roku 1568 w obecności ojca prowincjała karmelitów ma miejsce pierwsza msza święta właśnie w tym domku, w tej pustelni Duruelo, w której trzej zakonnicy przyrzekają żyć według reguły pierwotnej nadanej karmelitom przez patriarchę Jerozolimy Alberta, bez żadnych złagodzeń. Jan obiera sobie imię zakonne Jan od Krzyża. A ta mała wspólnota będzie potocznie nazywana karmelitami bosymi. Siostry i bracia, dzisiaj wypływamy z Janem na ocean boskiego życia. Ocean, który roztacza się przed nami jako coś tajemniczego, nieznanego, ale równocześnie fascynującego, pięknego. To jest ocean życia nadprzyrodzonego. To głębia, która przyzywa głębię naszego wewnętrznego pragnienia. Po długim przygotowaniu tych ludzkich filarów naszej osobowości oddajemy ster w ręce tego, który kiedyś 2000 lat temu chodził po wodach Jeziora Galilejskiego, a dzisiaj zaprasza Ciebie i mnie. Wypłyń na głębie. Na głębię, która poprowadzi Cię do innego świata. Świata nadprzyrodzonego, świata pięknego, że nawet nie mamy o nim pojęcia, jak on jest piękny. Nie potrafimy sobie tego nawet wyobrazić.
Dotychczas podczas tych kilku spotkań przygotowywaliśmy wyprawę, budowaliśmy fundamenty. Przypomnijmy, jakie to są fundamenty. Miłość. Miłość. Życie ludzkie ma sens tylko w kontekście miłości. Potem chrzest, który jest zaślubinami ze światem nadprzyrodzonym, z Bogiem. Ogołocenie, to znaczy oddanie wszystkiego już na początku. Oderwanie się od siebie. Służba, to znaczy miłość brata, miłość siostry. Formacja intelektualna, która winna trwać aż do końca, do końca naszego życia. I wielkie pragnienia. To są te filary. Wokół tych sześciu filarów zbudowaliśmy trzy okręty: wiarę, nadzieję i miłość. I dzięki tym okrętom teraz wypływamy na głębie. Wypływamy z Janem, nawigatorem, Kolumbem po świecie nadprzyrodzonym. On nas poprowadzi już do końca. On sam przemierzył te przestrzenie i chce dzisiaj towarzyszyć nam w drodze. Umocował odpowiednie latarnie morskie, boje, abyśmy nie zboczyli z kursu. Także postawił znaki ostrzegawcze, gdzie są jakieś groźne podwodne skały albo rafy, o które może rozbić się nasz okręt. I mówi do każdego z nas: nie bój się, ja ten ocean przepłynąłem. To jest boska głębia, która prowadzi cię do raju. Przeczytajmy jego poezję, jedną z najsłynniejszych. Fragment tej poezji. W noc jedną pełną ciemności, udręczeniem miłości rozpalona, o wzniosła szczęśliwości, wyszłam niespostrzeżona, gdy chata moja była uciszona. Bezpieczna pośród ciemności, przez tajemnicze schody osłoniona, o wzniosła szczęśliwości, w mroki ciemności, w ukrycie wtulona, gdy chata moja była uciszona. W noc pełną szczęścia błogiego, pośród ciemności, gdzie mnie nikt nie dojrzał, jam nie widziała niczego, nie miałam wodza ni światła innego ponad ten ogień, co w sercu mem gorzał.
Koniec cytatu. Tak zaczyna się poezja Jana zatytułowana Noc ciemna. W naszym życiu także przychodzi taki moment, kiedy mamy opuścić swój dom, mamy opuścić swoją ziemię, odbić od brzegu i zanurzyć się w noc. Jan ukazuje, w jaki sposób się to dzieje. Jakby stawia pierwszą tą boję, tą latarnię morską, a nazywa się ona samotność i cisza. Samotność i cisza. Tak jak w Duruelo. Jan odnajduje swój właściwy ekosystem właśnie w tym miejscu odludnym, w samotności i ciszy. A dzisiaj ja i ty, gdzie odnajdziemy takie miejsce? Czy w ogóle go szukamy? Życie duchowe rozpoczyna się wtedy, kiedy człowiek zaczyna rozumieć, że istnieje inny świat, nabiera smaku tego innego świata i pragnie wejść w tą boską przestrzeń. Pragnie tam iść, płynąć, a nawet biec. Jan tłumaczy to następująco w komentarzu do poezji Noc ciemna. Cytuję. Powód, dla którego ta mądrość mistyczna nazywa się tajemniczą, jest ten, że ukrywa ona duszę w sobie. Czasem bowiem do tego stopnia ogarnia duszę i pochłania ją w swej tajemniczej głębi, że dusza widzi jasno, iż jest całkowicie oderwana i oddalona od wszelkiego stworzenia. Czuje wtedy, jakby ją umieszczono w jakiejś najgłębszej i nieogarnionej samotności lub na jakiejś bezbrzeżnej i niekończącej się pustyni, dokąd nie może dotrzeć żadne stworzenie. Samotność ta jest tym bardziej rozkoszna, miła i miłosna, im jest głębsza, przestrzenniejsza i samotniejsza. I dusza czuje się w niej tym bardziej ukryta, im wyżej jest wzniesiona ponad wszelkie doczesne stworzenie. Koniec cytatu. Jakże piękne są te słowa o tej samotności, o tej ciszy.
Jeżeli chcę zanurzyć się w Bogu, niezbędne jest wejście właśnie w tę przestrzeń. Niezbędne jest odejście od wiru tego świata, od atrakcji, które nas z każdej strony otaczają i wyciągają z powrotem na ląd. Od różnych stymulantów, takich jak media, hałas, rozrywka, łatwe życie. Wejście w ciszę i samotność, zwłaszcza dzisiaj, wymaga trudu. Powiedzmy sobie szczerze, to wymaga trudu. Trzeba przeorganizować swoje życie, ukryć się, znaleźć tą przestrzeń, gdzie człowiek będzie sam na sam z Bogiem. Inaczej się nie da. Czy mam takie miejsce? Czy znajduję takie chwile każdego dnia? Człowiek nie jest tylko kimś na zewnątrz. On także jest kimś wewnątrz. Jest kimś, w kim ten nowy świat istnieje na samym dnie jego duszy. Tam pulsuje Trójca Święta, tam wewnątrz mieszka Bóg każdego człowieka. Aby Go usłyszeć, dotknąć Go, muszę codziennie wejść w ten inny świat, w tą inną czasoprzestrzeń, albo lepiej powiedzieć, w coś poza czasem i poza przestrzenią. To jest właśnie moje duruelo dzisiaj. Tak mogę nazwać ten kąt, w którym jest może w moim domu mały stolik, a na nim świeca, ikona Jezusa i Pismo Święte. Za mną zamknięte drzwi, wewnątrz panuje cisza, bez jakichkolwiek dźwięków i wówczas mogę wypłynąć na głębie. W noc pełną szczęścia błogiego, pośród ciemności, gdzie mnie nikt nie dojrzał, jam nie widziała niczego, nie miałam wodza ni światła innego ponad ten ogień, co w sercu mym gorzał, pisze Jan. Nie odchodzimy z tego świata, powiedzmy na ten czas, pół godziny, 45 minut czy godzinę. Nie odchodzimy, bo nim gardzimy. Nie. Tylko odchodzimy po to, aby spotkać się z Jezusem. Zresztą przeczytajmy, co dalej Jan tutaj pisze w komentarzu, cytuję.
Tu dusza bierze porównanie z człowieka, który chcąc dobrze wykonać jakieś dzieło, wychodzi z domu w nocy i wśród ciemności, gdy już wszyscy domownicy spoczywają, aby mu nikt nie przeszkadzał. Wychodzi tu bowiem dusza, by dokonać tak heroicznego i tak niezwykłego dzieła, jakim jest zjednoczenie z jej boskim oblubieńcem. Musi więc oddalić się od wszystkiego i wyjść na zewnątrz, gdyż umiłowanego może spotkać jedynie w samotności. Koniec cytatu. Umiłowanego możemy spotkać jedynie w samotności. Taki jest cel tej ciszy i samotności. Nie ucieczka, nie ucieczka, ale spotkanie, najpiękniejsze spotkanie. Nie tylko spotkanie, ale przelgnięcie, ale chwila, kiedy człowiek posiada Boga. Jan pisze, że taka dusza musi albo wieczorem iść w to miejsce, kiedy wszyscy domownicy już śpią, albo może wczesnym rankiem, kiedy jeszcze się nie obudzili, a może w ciągu dnia gdzieś na łonie przyrody, albo w pustym kościele, czy też w szpitalnej kaplicy szukamy swojego duruelo. Rozpoczął się Adwent, nowy etap drogi, nowy horyzont żeglugi. Jest to doskonały czas, aby wejść w ciszę i w samotność, w pustynię, w duruelo. Znajdujmy tę przestrzeń także tutaj, przychodząc każdego tygodnia, tu gdzie jest tak cicho i gdzie jest tylko ta ikona Jezusa, a z boku Jan patrzy na nas z takim lekkim uśmiechem, zaprasza nas do tej żeglugi wewnętrznej. Tak jak teraz tu jesteśmy. Walczmy o ciszę i samotność. To nie przyjdzie samo. Przeczytajmy jeszcze jeden ostatni tekst Jana. Cytuję. Udzielanie się Boga dokonuje się w ukryciu i wśród ciemności, bez udziału rozumu i innych władz. Ponieważ wiedzę tę osiągają nie władze duszy, lecz Duch Święty wlewa ją i rozrządza w duszy, jak to mówi oblubienica w pieśni nad pieśniami, i dusza sama nie może zrozumieć, jak to się dzieje, przeto określa ją tu jako tajemniczą. A nie tylko dusza nie rozumie tej kontemplacji, lecz nikt, nawet szatan.
Bowiem mistrz pouczający duszę znajduje się substancjalnie w jej wnętrzu, a tam nie może dotrzeć ani szatan, ani zmysły naturalne, ani rozum. Koniec cytatu. Co za piękna prawda. Do tej ciszy, do tego druelu nie może dotrzeć nawet szatan. To jest najbardziej bezpieczne schronienie dla człowieka. I teraz wejdziemy w to schronienie, w to nasze dzisiejsze druelo. Wejdziemy, ale nie tylko dzisiaj, czyńmy to sami każdego dnia, przez ten najbliższy tydzień i przez całe nasze życie.